Wszyscy szanowni zaproszeni goście, według precedencji godności pełnionego urzędu, czcigodny księże proboszczu, szanowni mieszkańcy Zawoi. Mnie pozostaje tylko z całego serca podziękować wszystkim tym, którzy na jakimkolwiek etapie, w jakikolwiek sposób przyczynili się do tego, że ten gaz płynie siecią tutaj do domów w Skawicy, w Zawoi, a wcześniej przed nami na Białce w Makowie. Tak myślami biegnę do tyłu. Ileż to lat już było mówione o tym, żeby ten gaz był w domu. Oczywiście nie mam na myśli tej, tej gazu butlowego, tylko ten gaz sieciowy. Bo już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, a więc prawie, prawie ponad trzydzieści cztery lata, kiedy zostałem wójtem Zawoi, spotykaliśmy się z wójtem Stryszawy, bo wtedy tworzył się odwiert w Lachowicach. I już to były jakby rozmowy, przygotowania, że no prawdopodobnie niedługo ten gaz już będzie tutaj, te wioski będą zgazowane. No minęło trochę, trochę od tego czasu lat i z tamtego odwiertu nie wiem, czy on tam jest, czy on tam jest uży-, używany do czegokolwiek, czy jest za, za, y, zaczopowany, nie wiem nawet szczerze mówiąc. Natomiast ten gaz doszedł w innej strony i w inny sposób. I chciałem tutaj podziękować wszystkim, bo zdaję sobie sprawę, jaki to jest proces trudny, jeżeli chodzi o inwestycje sieciowe. No bo miałem przyjemność ponad, w sumie ponad dwadzieścia jeden lat być tutaj wójtem właśnie tej miejscowości, tej gminy, później starostą tego, tego powiatu. To zdaję sobie sprawę, jak na przykład w Zawoi, bodaj w dziewięćdziesiątych latach na początku podłączaliśmy światłowód do Zawoi. Trzeba było podpisów trzydzieści, dwieście trzydzieści cztery, jeżeli chodzi o Zawoję, mieszkańców zgody i osiemdziesiąt bodaj, czy sto osiemdziesiąt od Makowa do, do mostu, do granicy tutaj. A więc jaki to jest problem? <clears throat> Ile to czasu jest na same zbieranie podpisów, żeby zgód wyrazić, bo jedni się zgodzili, drudzy się zgodzą, jeżeli u sąsiada nie będzie to robione i takie różne niuanse. Nawet ta sieć tutaj, powiedzmy, ten odcinek był opóźniony bodaj o dwa lata ze względu na takie, takie perypetie z podpisami. I ja sobie doskonale zdaję sprawę z tego. Kolejny problem tutaj to jest teren górzysty. Jak często ja mówię, jak występuję, że jestem z Zawoi, staram się i w Senacie wszędzie podkreślać to, to miejsce. Tu jest początek wody, a koniec chleba, prawda? Woda się zaczyna, chleb już nie bardzo rośnie. Natomiast jest tych dróg, dróżek, różnych gór, gór, mostków, przepływów różnych. Jak ciężka jest inwestycja sieciowa. I tutaj widząc, jak nawet Tam koło mojego domu robili. Muszę z wielkim szacunkiem odnieść się do wykonawców, tych na samym dole, którzy na końcu realizują to. Bardzo czysto, tam przejeżdżałem parę razy i na bardzo wąskiej drodze nie było problemu przejechać, bo tak bardzo ładnie, sprawnie, szybko to robili. Również po zakończeniu inwestycji to czyściutko zostało wyparcelowane, wyrównane. Naprawdę szacunek, uznanie za to wykonanie, za to wykonanie na już ostatecznym nad tym. Myślę, że z podłączami nie będzie, będzie problemu. Szybko, kto już ma podłącz, będzie ten gaz miał w domu. Myślę i tutaj, i też chyba już się wypowiadałem, bo nawet w rozmowach z ministrem mówiłem, żeby tak szybko od wykonania do podłączu i do gazu w domu było z energią elektryczną, to daj Boże, chciałoby się żyć w tym momencie, bo ile razy powiedzmy jest tak, że już jest podłącz i nie mija nieraz pół roku do roku i ten podłącz jest. I to też, też powiedzmy w tym aspekcie, no z jednej strony troszeczkę może negatywnie o, o innej branży, ale z szacunkiem właśnie tutaj na ręce panów prezesów o tym, jak to szybko, sprawnie idzie. Jeszcze taki, powiedzmy, element tutaj jest tych działek, to rozdrobnienie, to wszystko, zresztą to wynikało z tych pozwoleń. No, taka, taka może ciekawostka tutaj dla Państwa. Kiedy byłem ze starostą suskim, rozmawiałem ze starostem, ze starostą w Piszu i też był ten temat podziału tych działek, tej drobnicy naszej. W powiecie suskim jest trzysta siedemdziesiąt tysięcy działek. Tyle samo, co w całym województwie warmińsko-mazurskim. To podkreślam tylko, jest właśnie ten element, jak trudno jest tutaj rozmawiać, specyfika tego, jak trudno jest, żeby cokolwiek przeprowadzić. Jeszcze raz, Szanowni Państwo, tutaj na ręce prezesów, na ręce wykonawców, na ręce tych, którzy podejmowali decyzje, pragnę jeszcze raz wyrazić słowa szacunku, uznania, podziękowania. Czynię to z należną atencją, bo zdaję sobie sprawę, ile i jak, jaki trud trzeba było ponieść, żeby ten gaz tutaj w tych miejscowościach u podnóża Babiej Góry był. Jeszcze raz podkreślam, czynię to z tym większą satysfakcją, że urodziłem się w Zawoi, mieszkam w Zawoi i prawdopodobnie tam, tam spocznę i z tej Zawoi tutaj nie dam się wyprowadzić, wynieść. Już teraz za późno, bo lata odpowiednie są, ale jeszcze raz dziękuję bardzo, wszystkiego najlepszego i jedno jeszcze życzenie na koniec. Oby, oby tym ideologom, a jest ich co niemiara w skali Europy, nie przyszedł do głowy jakiś, jakieś rozporządzenie, jakaś uchwała, ustawa, że nagle gaz, jego spalanie przyczynia się do straszliwego ocieplenia czy ochłodzenia klimatu. Bo już takie głosy były i tu nawet niektórzy się cofnęli troszeczkę z tym projektowaniem, no bo w trzydziestym tam którymś roku gaz już będzie wyeliminowany, bo nagle okaże się szkodliwy, tak jak szkodliwe jest mięso czy inne, inne pokarmy. No niech nas Pan Bóg zachowa przed ideologiami, bo one niosą takie czy inne reperkusje. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy panie senatorze.